Minął rok od mojego pojawienia się w Parlamencie Europejskim i może pora na jakieś drobne podsumowanie. Przede wszystkim najpierw wyrobiono mi markę, bo pytano mnie wyłącznie o kobiety Hitlera i coś tam jeszcze. I no już doszli do wniosku, że nie ma sensu ze mną rozmawiać, dzienniki, etc. To był falstart, nie ukrywamy. Następnie strategia walki z Unią Europejską miała polegać na składaniu doniesień do prokuratury, która, jak wiadomo, do tej pory nie powstała. Natomiast mamy właściwie jedyny sukces. To udało się przeforsować na posiedzeniu plenarnym, niewielką większością głosów, ale się udało, rezolucję, która wzywa do powołania prokuratury i również odrzuca raport, właściwie przyjmuje raport w sprawie nieprawidłowości w działaniu OLAF-a, czyli tej antykorupcyjnego organu unijnego. To jest bardzo ważne w sensie unijnym. Być może będą tego jakieś pozytywne konsekwencje, ale oczywiście nie wiadomo, czy najpierw się rozleci Unia, czy najpierw się uda obalić system korupcyjny tutaj panujący. Poza tym, że przemawiam dość często na posiedzeniach parlamentarnych, na ogół kończąc to słowami Katona, że a poza tym sądzę, że Unia powinna być rozwiązana. Jestem członkiem Komisji Spraw Zagranicznych, gdzie zacząłem się ostatnio czuć dosyć swobodnie i wreszcie jakieś tam zaczęło się przebijać do świadomości członków, że być może mam czasami rację. Natomiast w drugiej komisji, gdzie jestem zresztą tylko członkiem uzupełniającym, znaczy mam tam prawo bycia, zabierania głosu, natomiast no, tylko wtedy głosuję, jeżeli nie ma odpowiedniej ilości naszej grupy członków właściwych. W tej komisji mam bardzo złe notowania, ponieważ jest to komisja do spraw przemysłu i energii. No i wiadomo, że co ja sądzę o pomysłach unijnych, o walce z energią, to jest naruszenie interesów potężnych grup, naprawdę potężnych grup, łapówkarskich i innych. No i tam obawiam się, że nic muru nie przebije. Kiedyś tam usłyszałem, że przemawiał poseł Helmer z UKIP-u i poseł Helmer przemawiał, byłem zachwycony, jak on ładnie, prosto mówi, w dodatku po angielsku, bo to Anglik. I podszedłem do niego i mówię, że cieszę się, że jest tutaj człowiek, który mówi rozsądnie. On patrzył na mnie i powiedział, no to jest nas już dwóch. <laughs> I tak wygląda sytuacja w tej komisji. Siedzą tam albo idioci pełni tam dobrej woli, żeby walczyć z globalnym ociepleniem, albo przedstawiciele rozmaitych koncernów energetycznych, którzy załatwiają interesy dla swoich lobby i niestety W tej komisji obawiam się, że nic nie da się zrobić. Ja nie wiem, czy się nie przenieść do jakiejś innej komisji, bo to tylko sobie naruszam stosunki. No, wiadomo, że ostro atakuje profesora Buzka, który tutaj walczy z polskim górnictwem, więc no. I to tyle odnośnie mojej działalności. Plusy finansowe oczywiście są, dziury powstałe w wyniku różnych demokratycznych działań w Polsce, jako to wybory i inne niemądre działania, prawda, dziury finansowe w budżecie załatałem dzięki temu. Także to tyle, jeśli idzie o Unię Europejską. No i temat aktualny, czyli wychodzenie Grecji z tej Unii Europejskiej. Muszę powiedzieć, że tutaj w parlamencie nie zauważa się z tego powodu szczególnego napięcia. Mianowicie diety posłów od tego nie zależą, więc nikt się tym specjalnie nie przejmuje. Natomiast ze skóry wyłażą tutaj oficjele z komisji, no i z Rady Europejskiej. No i tutaj jest naprawdę nerwowość. Ja osobiście jestem przekonany, że oni ustąpią Grekom. To jednak bardzo, bardzo ostra była walka. Natomiast przekonany jestem, że pan Tsipras przegra referendum. Grecy odpowiedzą jednak tak, tak w referendum. O ile w ogóle do tego referendum dojdzie, bo pan Tsipras zna pewne statystyki i powołując się na pretekst, że za krótko, za mały czas i tak dalej, może to odwołać w zamian za to, że komisja mu coś ustąpi, znaczy nie komisja, tylko Europejski Bank Centralny w tej chwili, bo to on, bo już IMF jest załatwiony, już nie, pieniędzy nie dostał i on już zrywa stosunki z Grecją, natomiast 20 lipca trzeba oddać poważniejszą sumę, bo 3,46 chyba miliarda Europejskiemu Bankowi Centralnemu, no i jeżeli się nie odda bankowi, to on ogłosi niewypłacalność, no i to wtedy wszystkie banki pójdą w ślad za tym i to będzie bankructwo państwa greckiego. Ale powtarzam, to może oznaczać upadek rządu pana Tsiprasa, czego bym Grecji życzył, bo ja bym chciał, żeby Grecja wyszła z Unii, ale nie pod komendę socjalistów do spółki z nacjonalistami rozmaitymi podejrzanymi. Natomiast no, ciekawe, bo wydaje się, że w Komisji Europejskiej wiedzą w sytuacji, jaka jest pan Tsipras, że on właściwie nie ma wyjścia i nie ustąpią mu w tej chwili już zanadto. Obiecają coś tam w przyszłości, ale w tej chwili nie ustąpią. Teraz tak słyszę tutaj pogłoski, to raczej nie ma intencji, żeby ustąpić. Jeszcze 3 dni temu byłem przekonany, że będą ustępować. Teraz w tej chwili się zawzięli, zobaczyli, że poparcie w Grecji dla tego referendum, to był błąd pana Tsiprasa niewątpliwy. Poparcie w Grecji dla tego referendum jest dla stanowiska pana Tsiprasa jest niewielkie i myślę, że mu nie ustąpią. Także pan Tsipras prowadził grę z blefem bardzo silnym, ale to referendum to sobie strzelił w stopę. Tak sądzę.
Także myślę, że Grexitu jednak nie będzie, co jest bardzo korzystne, bo z tą Grecją się jątrzyło, jątrzyło, będzie zaraza się rozchodziła po innych krajach. Mnie to nie przeszkadza. Proszę Państwa, to tyle. Żywym dowodem, że globalne ocieplenie istnieje, jest to, że w Grecji jest bardzo ciepło, w sobotę ma być 37 stopni, więc nie wiem, ile będzie na Sycylii, ale globalne ocieplenie postępuje. To wszystko przez to, że nie używamy już węgla, tylko ropę naftową i na pewno to z tego powodu następuje. Proszę Państwa, żegnam się z Państwem. Do usłyszenia następnym razem.